Dzień dobry, szanowni państwo. Myślę, że z taką lekko gorzką, mocno gorzką satysfakcją możemy powiedzieć, że gdyby rząd wcześniej posłuchał tego, o czym mówiła Konfederacja, że to jest blamaż, że projekt Polskiego Ładu, który został przygotowany, tej wielkiej w zasadzie rewolucji podatkowej, po prostu nie wypali. <clears throat> Że to <laughs> będzie projekt, który będzie skomplikowany, który stworzy więcej problemów niż to było potrzebne i który nie idzie zasadniczo w tę stronę, w którą iść powinien. Oczywiście szanujemy takie rzeczy jak podwyższenie kwoty wolnej od podatku, ale rząd przy okazji, zamiast zostawić Polakom pieniądze w kieszeniach, zdecydował, że wprowadzi brak odliczenia, brak odliczenia przecież składki zdrowotnej od podstawy opodatkowania, co już w wielu przypadkach powodowało, że płaciło się więcej. Teraz rząd mówi, że pomimo likwidacji ulgi dla klasy średniej, no podatnicy na tej zmianie nie stracą, a jeśli stracą, to pojawi się możliwość korzystania z ulgi. Czyli w zasadzie chce coś poprawić, ale po raz kolejny będzie zostawiał pewne luki, furtki, no bo nie do końca wiadomo, jak to ma wyglądać i nie do końca rząd chyba sam już wie, co, w którą stronę chce iść. Do drugiego kwietnia trwają konsultacje, w których można się zgłaszać, te konsultacje społeczne, no co powoduje, że <laughs> zachęcam tych, którym na tym zależy, zachęcam organizacje, by konsultowały tę kwestię. Przedsiębiorcy będą mogli zmienić formy rozliczania, na przykład z ryczałtu na liniowy P I T, ale te zmiany będą tak skonstruowane, że w zasadzie nie stracą, nawet jeśli zmienili wcześniej formę opodatkowania. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pamiętamy o tym, co powiedział premier Morawiecki, że na Polskim Ładzie w zasadzie większość Polaków właśnie zyska, bądź będzie dla nich neutralny. Zarzekał się, że to jest doskonały projekt. No i co? No i mamy koniec marca, jeszcze nie minął pierwszy kwartał działania nowego systemu podatkowego, a już będą do niego robione łaty, które zapowie- zapowiedziano, że powstaną i będą wdrożone do pierwszego lipca. Już abstrahując od faktu, że generalnie zmiany w roku podatkowym są ryzykowne, no jeśli będą to zmiany na plus, a zakłada, tutaj widzimy, że choćby kwestia obniżenia P I T u o pięć punktów procentowych to jest zmiana na plus, obiektywnie no ciężko stwierdzić inaczej, no to zachęcamy rząd do tego, by poszedł dalej, by poszedł także za naszą, naszym projektem tutaj taniego paliwa, gdzie obniży Polakom jeszcze o kilkadziesiąt groszy ceny paliw. W momencie, w którym tak ma, mamy tak wysoką inflację, to jest po prostu niezbędne, by te koszty też transportowe obniżyć maksymalnie nisko. Biorąc pod uwagę też to, jak wygląda dzisiaj kryzys choćby jak wygląda wojna na Ukrainie, to też wpływa na naszych przedsiębiorców, na nasz transport. To pozwólmy tym ludziom pracować, pozwólmy obniżyć te koszty, pozwólmy, by Polacy mogli zostawiać więcej pieniędzy w swoich kieszeniach, bo to pozytywnie wpłynie na gospodarkę w tym trudnym czasie.